Witajcie moi drodzy na kanale Z Życia na Ranczu. Jak zwykle Łukasz, który coś tutaj robi. A mamy tutaj do roboty pierwszą wolierę. Część jakby druga. Chciałem wam pokazać trochę, co tutaj zrobiłem. Powstaje już sam kurnik. Jest trochę żmudna to robota, bo trzeba wszystkie odpady wykorzystać. Ja nie lubię, jak się coś marnuje, szczególnie na takie wiejskie zabudowy to się fajnie wtedy robi, bo nie szkoda materiału, jak się coś źle utnie czy coś, mamy wszystko z odpadu zrobione, są to mniejsze koszty. Pogoda, jak widać, ani do roboty, ani do nagrywania nie ma weny, ale coś zrobić trzeba. Szkoda czasu. Szkoda czasu, to jedziemy z koksem. Jak zauważyliście, mam tutaj troszeczkę ścianę pustą. Później wam pokażę resztę. Tutaj będzie ocieplenie z wełny mineralnej. Kupiłem piątkę. Myślę, że jako że jest to jeszcze w dodatkowym pomieszczeniu jakby, no nie pomieszczeniu, ale pod wiatą, gdzie wiatr jest mniejszy i mniej od tych opadów, bo jesteśmy jednak, no jednak jesteśmy pod schronieniem jakimś. To wziąłem sobie piąteczkę i na wszystkich ścianach zakładam tąże watę. Wata mineralna, kupiona w Baliku. Będę teraz tutaj kombinował, jak najlepiej tutaj to wszystko, jak najrówniej, żeby dolegało. Jest to, słuchajcie, kurnik pierwszy z ociepleniem mój. Tamte są w budynku murowanym, to nie potrzebują. Tutaj natomiast mamy jakby lekko na zewnątrz. Tak. No jakoś prosto w miarę się udało. Będzie najgorzej wyciąć ten otwór, gdzie kury będą wychodzić. Bo mam, słuchajcie, dosyć ciasno tutaj z racji tego, że na dole, tutaj pode mną, pod kamerą jakby, jest buda dla tych kóz. A u góry docelowo ma być ten kurnik, tak jak wam wcześniej w pierwszej części mówiłem.
Żeby jak najmniej pomieszczenia marnować, wykorzystać każdy jakby centymetr, 10 centymetrów. Tak by to mniej więcej wyglądało. No tak. Tylko że obciąłem bez ramki. Jeszcze ramka nam zostaje. No widzicie? Nie wszystko człowiek może od razu przewidzieć. Ale to nic, te wszystkie skrawki będą na pewno wykorzystane. Jak mówiłem, tu się nie lubię, jak się coś marnuje. Wszystkie braki będą utkane. O, tak to miało pierwotnie wyglądać. Podocinać, podomykać. Tak. Tutaj widzicie, może jest taki łącznik, bo też już sklejki nie mam za bardzo. A wszystkie takie większe odpadki to będą szły na te ściany frontowe. Będzie, co prawda, jest już waga tego kurnika samego. Jeszcze bez dachu, bez środka, bo w środku też będzie jeszcze robione, będą grzędy. Jest dosyć duża ta waga i będę miał problem, słuchajcie, żeby to z tego paśnika koziego przesunąć tutaj, w tą stronę. Tym bardziej, że tu jeszcze śruby od łączeń wychodzą, te same łebki. Będzie można coś uszkodzić. No, mam nadzieję, że się uda bez żadnych dodatkowych problemów i komplikacji. Teraz jedziemy co? Teraz jedziemy dalej.
Żeby nam nie zjechało to wszystko, zabezpieczymy trochę. Sobie już wcześniej przyciąłem. Nie jest to jakoś super tam przycinane. Ale mamy tutaj teraz dwie ściany. Zewnętrzną, wewnętrzną ocieplenie, więc jako tako przeciągów nie będzie. Ładnie dociąga. Nic nie wystaje poza obrys, żeby czegoś nie oderwać. No już nam chyba nie zleci. Także można kombinować dalej. Tak miało być chyba. Albo tak. Nie jest to cięte na płycie formatowej, a same te odpady, te sklejki nie mają też kąta, ani przekątnej w żadnym możliwym momencie, więc czasami wychodzą takie ukośne, ale to nie przeszkadza. Jak nie wystaje, to nie przeszkadza. No. Mamy po 18, rozpadało się trochę mocniej. Za dużo już nie porobimy dzisiaj, ale i tak się cieszę, że ta pogoda dała porobić, popracować i porobić.
Ok. Tu przyjdzie najprawdopodobniej wyżej. Może jakiś cały kawałek z cieńszej sklejeczki. No tu trochę mi się nie udało to zachować. Ale to się jakoś natnie ewentualnie. No zobaczymy. Z dachu tu mi też trochę już cieknie, bo jest dziurawy do poprawienia. Co chciałem Wam jeszcze pokazać? To już Wam pokazuję. Tutaj będzie izolacja między budą dla kóz a kurnikiem. Podłoga wyrównana, zabezpieczona wełną mineralną. I teraz Wam pokażę troszeczkę. O, na paśniku to całe stoi, widzicie? Na jednej nodze, z tamtej strony się opiera na płocie. A to wygląda mniej więcej tak. Skos do tyłu. W środku też grubsza sklejka. Tak. Izolacja z jednej strony, tam gdzie nie będę mógł sięgnąć, już jest, żeby dopchnąć tutaj do ściany. I tak samo ta frontowa. Tu jeszcze nie wiem, jak tu przyjdzie przez tą kratownicę, ale pomyślimy, czy jakiś jeszcze taki zrobić mini korytarz na wyjście samo, czy co. Zobaczymy w ogóle, jak to będzie wyglądało i jak będzie otwierane, bo nie wiem, czy będzie zaciągana klapa w dół, czy w górę, czy w bok, jeszcze nie wiem. Co tu więcej opowiadać Wam, no. Pogodę mamy jaką mamy. Wszędzie leci. Trzeba zaraz to wszystko będzie kończyć, chować, zabezpieczyć tutaj, przykryć naszym pokryciem dachowym, jakie jest przewidziane na kurnik chwilowo, i będziemy działać dalej, bo to się widzę już ładnie rozpadało. Trzeba zwierzakom stajnie, kozy wszystko sprowadzić i będzie na temat soboty tyle. Dobrze, słuchajcie, dziękuję za uwagę. Komu się podobał, niech lajkuje, skomentuje, jeszcze lepiej będzie, jak skomentuje. Może jakieś pytania macie. Do zobaczenia, pozdrawiam, cześć.